Kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I to jest drugi filmik z tej części. Dobra.
Mogę się resetować.
Oglądajmy. Oglądajmy. Nie wiem, jak chcesz, oglądajmy sobie ten film.
O, samu!
Idealny dla nas, o policjancie jakimś. Dobra. Zamienił się chyba w zombie. Czy on stanie się zombie? Mhm, jest zombie chyba i ma strzelbę. W sensie ma broń. I przepraszam, bo może trochę słyszę. Gagatek dzwoni gdzieś, bo teraz dopiero leci od nowa iks de. Nie, Gagatek dzwoni gdzieś. Idzie z bronią, przyjechał na miejsce i idzie z bronią.
To jak gówno?
Ale nieładnie tak mówić, gówno. O, jest w tym miejscu.
Idę już! Idę, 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 idę.
Wchodzące wezwanie do usługi logo. Ktoś do nas dzwonił! Wezwanie mamy!
Tak!
Wezwanie mamy! Idziemy! Mamy wezwanie! Mamy wezwanie!
Ale to nie nie posłyszałem chwilę.
O nie, nie mam telefonu. Ja chcę odebrać. Poczekajcie, wezmę telefon.
Ja też.
No ale jak ja mam odebrać? A dobra, to pokazuję gdzie. Pokazuję, pokazuję, dobra.
Się.
Gdzie, gdzie, gdzie? Jestem. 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 Poczekaj. S, E. Poczekaj. O nie, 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 nie. Co ja, co, co, co ja kliknęłam?
Muszę się znów resetować oczywiście, po coś mi się zepsuło.
Dobra, poczekajcie, napiszę.
Ej, mój koń się res... restet.
Nie rozumiem. Nie rozumiem po angielsku, bo jestem... Jest, jestem z Polski. Przepraszam. Dobra.
To robimy sobie prokęć teraz mi się. Teraz.
Co on we mnie celuje bronią? Z jakiej racji ty we mnie bronią celujesz? Jaki...
O, kto?
Ugh! Ten jakiś Mario! Konik!
Uważaj lepiej, bo będzie po tobie. Poczekajcie, poczekajcie.
O, pani!
Biorę większą strzelbę sobie.
Idealnie.
Poczekaj, napiszę.
Po prostu idealnie.
To twój chłopak.
A! Dzwonisz, Nikola, po kogoś! Dzwonisz! Ratuj się!
This is your boyfriend.
Ratuj się! Policja!
Czy to jest twój boyfriend? Okej. Okej.
O, ktoś ma piłę. Ktoś straszny. Chodź, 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 Nikola, chodź!
Jak ja go zaraz wezmę.
To straszny.
No po... No poczekaj, ja go tutaj zatrzymam.
Dalej, bo mi ucieka!
Napiszę come on.
Nikola, dalej!
Come on. No poczekaj, bo mamy pierwszego więźnia.
Ratuj! Aaa! Nikola, dawaj!
Come on!
Szybko!
Za mną.
Nikola, szybko, złodziej kolejny!
Dobra, to ty go łap. Ja mam innego. Come on, powiedziałam. Come on. Come on.
Szybko!
Come on! Come on. No come on! No Boże, no. Bo jak ja mu zaraz...
Nikola,
Come on, powiedziałam. Lug... Co? Ja no nie... Nie wiem, co napisałeś. Że niby jesteś niewinny, tak? Pewnie o to ci... Stój, to powiedziałam! Stój!
trzeba go zastrzelić.
Stop. Stop, poczekaj.
Nikola, będziesz teraz mniejsze.
Za... No dobra, poczekaj.
I jest mniejsze.
Za mną jesteś zatrzymany.
Nikola, w nogi!
No, no dobra, to ty biegnij.
Nogi!
Jesteś zatrzymany za cel, celowanie bronią do policji.
Poczekaj.
O!
Ty też.
To? Spiłam?
You too.
To ma broń.
No nie, no ja nie umiem z nimi. No. To jest moja broń.
Kola.
No nie, no, no. Piękną mam broń po prostu.
Wziąć kajdanki.
Nie, no ja mam za ładną broń. No oni nie chcą się mnie słuchać.
Kola jest.
Gdzie jest Laura? Poczekaj.
No, na, na, na naszym serwerze się pokazała.
Aha, trudno. No co za... Dobra, ja mam dość. Ja mam dość, ja nie chcę. Ja nie chcę.
Kola w nogi! Do bazy!
Ja... Ja biorę urlop! Ja... Ja... No... Telefon kolejny. Gdzie tym razem dzwonią? Eee, ja w życiu nie wezmę urlopu. No ciągle dzwonią na tą policję. Um, o, o co chodzi? O co chodzi? Aha!
Skoro gramy coś innego.
Uciekli mi. Nie, bo ja muszę odcinek dokończyć. No dobra.
Ale mi się nie chce, okej?
Dobra, to będzie na tyle. Bajo!
Okay? Mi